Witamy Was w pracowni Master Wood, Maciek Szafraniec.
I Piotrek Cycoń.
Master Wood to instytucja szkoleniowa. Powstała dlatego, aby sprostać wymaganiom rynku pracy między innymi. Master Wood to miejsce dla hobbystów, jak również dla profesjonalistów.
Nasza pracownia jest wyposażona w sprzęt firmy Felder i Festool.
W naszej ofercie posiadamy trzy pakiety szkoleniowe. Jest to kurs podstawowy, średnio zaawansowany i V I P. Każdy kurs kończy się certyfikatem i rzeczą, meblem, z którym opuszczacie naszą pracownię.
Kurs podstawowy jest dla hobbystów, którzy chcą się nauczyć stolarstwa w podstawowej wersji.
Kurs średnio zaawansowany jest dla osób, które mają do czynienia już w pracy w drewnie i chcą e, poszerzać swoją wiedzę i zdobywać nowe doświadczenie. Kurs indywidualny, tak zwany V I P, to jest dla osób, które posiadają wiedzę stolarską i chcą wykonać bardziej skomplikowany projekt.
Posiadamy również bazę noclegową. Więcej informacji na naszej stronie.
Wszystkie informacje zawarte są na stronie w w w kropka master myślnik wood kropka p l.
Zapraszamy!
Zapraszamy!